Dobra i pyk! Super, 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 super.
Nice.
Dobra. Pyk, przebijasz i pa, pyk! I teraz pyk, super, super, super.
Dobra. O, uważaj, chodź do mnie, chodź do Dobra.
Yy, przeciął mnie? No, no, no.
Nie wiem, czy cię odleczę.
Okej.
Może być git. Nie musi.
No. No, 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 no. <laughs> To tak składa, to tak składa. Boże, pałasz jest zajebisty, naprawdę. Dobra. Zaraz mu się skończy. Przetnę go teraz też. Dobra, prawie siadło. Tylko nie mogę do niego podejść, będzie kajtował teraz. Tu raz. Dobra. Eee... No. O Boże, to mobili... Dobra, zrywam z nim walkę zaraz. Idź stąd, idź stąd, idź stąd. Idź stąd, idź stąd. Aha, i go przebrolowałem prawie. No, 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 no. Super, super, super. Piękne wypchnięcie. Zajebiście, zajebiście. Domęczony ziomek, domęczony, domęczony. Okej, wypchnę go.
Wypchnięć go w moby?
Ta, ta, ta. Yy, generalnie mi to przerwałem, co jest generalnie super newsem. Ajajajajaj, dosłownie pół H P brakło. Mu zaraz zajdą te buffy, okej. No powiem ci, fajna walka, fajna walka, na pewno jest to fajna walka. Okej. Przebiłem go. I teraz pyk, super, super, super. W końcu ich zabiliśmy, jest rewanż, zajebiście, zajebiście.
Nice.
Wystarczy grać broken gównem i się zabija, no. <laughs> Podoba mi się to, podoba mi się to. Totalnie mi się to podoba. Pa jakiego hita wyrwie? trzy, dwa, jeden, pyk. Dobra, super. Dobra, jesteśmy fajni. Nie pow-, nie no, mogą mnie zabić, a nie powinni. Wchodzą w ciebie, wchodzą w ciebie, wchodzą w ciebie. Full się w siebie odpalają. No, dobra, dobra, dasz radę, dasz radę, super. Super, super. Super, super. Dobra. E, możesz odcinać tego na dole, zioma, bo oni mi nic nie zrobią. Dobra. Ja mam buty za pięć, buty za pięć mam. Doskoczę do niego? Nie doskoczę. Dobra, tylko się podchylę, podchylę, bo oni już cedek mają powoli. <laughs> Widzę, że ty go napieprzasz. Twardo, kurwa, co ja muszę bić, jak killer zabija kontakty.
Nie no, lepiej zabić.
<laughs> Niesamowite, niesamowite. No weź, kurwa, gin, dziękuję. Ej, ale acidki mi dał, stary, dał mi dostawę acidek, jest zajebiście. <laughs> Ja mam jeszcze pięć sekund, jeszcze pięć sekund. Dobra, fajne odepchnięcie. Pili już gigapoty. Ja już piję reskę, bo się we mnie wkręcają. Spili kolejną gigapotę. Okej, okej, okej. Na razie jest bezpiecznie. Na razie jest bezpiecznie. Teraz rozpycham. Czy w drugą, w drugą. Cofnij, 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 cofnij. Dobra. Wypchnę go jeszcze raz. Okej, jesteśmy teraz na mniej więcej fajnej pozycji. Teraz to po prostu zajechać.
Dobra, jeden leży.
Na mnie się obraca.
Ta, ta, już, już tam jednego wyciąłem, jest spoko, ale panowie... Zaskoczyliście, zaskoczyliście. Jak zobaczyłem to, to ja miałem w głowie tylko to. Dziwne, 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 dziwne. <laughs> Nic więcej nie miałem w głowie. Musiał puścić tego purge'a, to jest takie złe. To jest takie złe, stary. Purge to jest przekleństwo. Purge to jest po prostu wulgaryzm.
Spalił debuffa. Dziwnie.
Mhm. Purge to jest po prostu stary wulgaryzm. Dobra. No ja go zamęczam dosyć mocno, nie? Tylko te purge mnie strasznie męczą.
Mhm.
Dobra. Okej. Nie spalił purge'a, co ciekawe. Dobra, i teraz mu pieprznę. Uuu, jak pięknie, jak siadło na koniec.
Ale tak między Bogiem a prawdą gościu depsa nie ma.
Mhm.
Tak totalnie. W sensie
No w sensie dziwnie grał.
on nic nie zadawał tobie.
No. Dosłownie całe prio poszło w pizdu w tym momencie. On nie może nas zabić. My go też, ale on nas bardziej.
<chuckles> No i git, nie?
No i git. No i purge'ujesz to? Tak, i poczekamy, poczekamy, stary. Ja poczekam, aż ty się w impa zmienisz. Ja mam czas. Dobra.
Je ej, jeszcze się o jeszcze się odmienił na pożegnanie.
Jeszcze się odmienił. Dobra. No staram się tak go dociskać, jak się tylko da. On już nie może się w impa zmieniać za bardzo. Teraz się zmieni w impa. Dobra. Okej. Dobra, spłynął, spłynął, spłynął. Teraz na healera się przerzucę. Dobra. No, doskoczę do niego. Doskoczyłem, dobra, jest tak, jest tak. Oj, już mnie sperdżował, Boże, okropne. Te purge, stary, to jest masakra, nie? To jest masakra. Ej, się w healera obrócę zaraz. No chodź tu tym healerem, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. No proszę, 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 kurwa. On ma zero H P. A nie mam jak do niego dojść. Dobra, przebij, <laughs> o nie przebij, o, o, dobra, wywalił się. Jezu, jaka ta walka była intense. Jak to było intense. Dobra, jest, bije. Dobra. Eee, Grudża spalił. Ma Oliblesa.
Nie muszę, nie muszę pytał.
Ta, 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 ja to stankuję raczej. Uh, kompizdę wyrwał. <laughs> Niesamowite. Fajnie, fajnie, fajne odepnięcie. No proszę, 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 o, jest, super, super. Ej, fajne, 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 da się, da się, da się. Potencjał jest, potencjał jest. Yy, potencjał jest. Dobra, poczekaj, poczekaj, ja ci pokażę, bo... A, strzelaj spił potkę. Pa, pa, patrz, patrz ile to dupnie, patrz ile to dupnie, nie? Tylko muszę mu zbić pół H P. Jezu, no ty kiepie, chodź tu.
Będziesz mi się leczył, będziesz uciekł. Jeszcze staki mi zerwałeś, ja chciałem pokazać komboska, no. Dzięki za purge'a. No, pokażę komboska zaraz. Patrzcie, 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 patrzcie. Pyk, przebijasz i pa, pyk! O kurwa! Spal buty, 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 spal buty. Spal buty, spal buty, spal buty, spaliłeś buty, super. Wypchnął, super. Idę, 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 idę. Yy, o, o, idź stąd, idź stąd, psychopato.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, jest git. Żyjesz?
A to we mnie się full obraca. No, ciężko jest, nie?
Ciężko, ale dasz radę?
Mm, powinienem.
Okej. Okay. O, zestakowali się pięknie. Dobra. Dobra, super, super. No ten stack ich zabił, ten stack ich zabił. Ty patrz, on już poszedł na ciało, już lutować chciał, nie? Już paluszki, już paluszki, już lutujemy. Nie ma lutowania, gościu. Pyk, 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 szmyk, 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 cyk, cyk, cyk i lecimy dalej. Ja ci mówię, Assassin Broadsword, Assassin Broadsword. Dobra, ja się w niego wklejam, po prostu go oram.
Jo, uważaj, uważaj, bo za daleko jest.
Spaliłem reskę, spaliłem reskę, spaliłem reskę. Trzymam się. Źle spalił debuffa. Muszę go wypchnąć. Okej. Bo ja nie mogę się z nim stakować, nie? Odepchnąłem ci go trochę. Spił reskę, spił reskę, spił reskę. Nie trafił mnie, nie trafił mnie. Dobra, świetny ten. I pik! No prawie, o jest, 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 leży, leży, leży. Tylko teraz yy, doklikać, doklikać, doklikać trzeba. Dobra. Super, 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 super. Ale to ma pierdolnięcie. Ej, zobacz healera, zobacz healera. Zobacz healera. Kliknij sobie.
T B D.
Grudża mu odbiję. Postaram się odbić jego E. Choć może nie, no full przebrowluję. Choć nie, ja będę bardzo potrzebował staków. No, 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 no. Tak, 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 tak. Będę bardzo potrzebował staków. Yy, on nie do końca ogarnia.
Ja się dziwię, że...
Mhm. To co?
Nie, że mówię, że dziwię się, że jeszcze żyjesz przy Kersie.
No, no tak. I Patros go odbije? Pyk! Super. Dobra, sperdżował mnie, dałem defkę. On nie wie, on nie wie, on nie wie, on jest clueless. On jest clueless, on jest clueless! Pięknie! Ha, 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 ha. Nic nie wiedział, kurwa, nic nie wiedział, nic nie wiedział. Dobra, i teraz... No, no, co? Dobra, dobra, to jest chore. Weszło w healera, nie weszło w depsa, oni stali na staku. Nie mam pytań, nie mam pytań, nie mam pytań. Ale mają dupę, mają totalną dupę. Mają totalną dupę.
Mm, Próbuję do ciebie iść.
Okej.
Ale może być to ciężkie.
Okej. Powiedz, jak będziesz sobie debuffa nabijał.
Dałbyś radę do mnie?
Idę, idę, no, no, no.
Bo mam, no, debuffa mam, debuffa mam.
Masz, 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 masz. Dobra, jest git. On sobie manę zregał bardzo szybko, to ciekawe.
Muszę do ciebie podejść. Dobra.
Dobra, tego się nie spodziewał ziomek. Super. Totalnie nie strzelił. W sensie on myślał, jak już tyle razy engage'owałem w depsa, był przekonany, że ja wbiję w depsa. Nie wbiję w depsa, nie. O, jest ciężko, jest ciężko, jest lipnie, jest źle, niedobrze. Wypycha. Okej, fajna kontra.
Dobra. Ciężko, ciężko, ciężko. Szatę mam za dwie sekundy, za dwie sekundy mam szatę. Dwa, jeden, dobra, wypchnięty. Okej. Okej.
Nie mam jak.
No, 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 jest, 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 super, tylko teraz nie, nie, nie posiadłem shota.
Nice.
Dobra. Eee, okej. Dobra, super, super. Boże, ale to była dobra walka, nie? Strasznie długa i strasznie dobra. Ja pieprzę. Obydwa purge spalili, obydwa. Oj, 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 oj. Wypycham ci go, żeby nie była presji za dużej.
Dzięki. Żerowego odpycham.
Mhm. Piereskę, piereskę, przebroluję go.
Bez blesa jest, bez blesa jest, bez blesa jest.
Okej. Shit, od razu mi przeskoczył. Okej. Teraz będę mógł go zone-shotować prawdopodobnie. Tylko aby mnie nie zone-shotował.
Uważaj.
O, nie trafił, nie trafił, nie trafił.
Ale we mnie trafił.
Ma blesa, ma blesa, ma blesa, ma blesa. Dobra, wejdę w niego tak czy siak. Dobra, jest, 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 jest.
Na blesie, na blesie jesteś? Nice.
Super, super, super. Fajnie, fajnie. Good fight. Dobrze było, dobrze było. Dobrze było. Ale ciężka, ciężka walka. W sensie strasznie dużo burstował, strasznie dużo burstował. Najgorzej na świecie. O nie! O nie. Dobra. Dobra. No shit. Nie wytrzymam, stary, te wypchnięcia. To jest taka tragedia. No tak, jeszcze mnie znowu wypchnij! No już nie wytrzymam. Dobra. Okej. Ale teraz presję mają ogromną.
Jesteś
Uważaj, będzie mnie bombił.
W lewej <unintelligible> no t yy, cofnij, cofnij, cofnij.
O, no, no, dobra, jest git. Dobra i pyk! Super, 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 super.
Nice.
O, stary, ciepło, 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 ciepło. Ale fajnie, dobre te walki się dają.
Giga no.
Dobre walki się dają. Jako dobrze, że teraz zabiliśmy, bo już many nie miałem, nie?
<chuckles> Panie milordziku.
Mobili... O, no, a, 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 o, o, jaki holy blessik ładny. O, sexy. Dobra, dawaj. Puścisz purge'a? Puścisz? Puścisz purge'a, oczywiście, że puścisz. Dobra, pyk, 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 pyk. Jeszcze ci rzucę, o nie rzucę, czekaj, muszę wypchnąć trochę. Sobie narobić space'a, okej, jedno E spalił. Pamiętaj, że spalił tylko jedno E.
Mhm.
Dobra. Super, super.
Ej, wybijam daleko, daleko, giga daleko jest.
Dobra, leży, leży, leży. Super, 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 super.
O kurwa.
Perfekcyjnie, to jest och, te wypchnięcie.
Forma, forma.
O, kurwa.
O!
Znaczy, kurde. O.
<laughs> Kurwa. <laughs>
Jest bardziej git niż mniej, ale mam problemy z H P, mam problemy z H P.
Musisz odkajtować. Yy, masz klepę, dobra.
Wypnę.
Git, git, git.
Dobra.
Wypycham go, wypycham go, wypycham go.
Mhm.
Daję ci czas, dużo czasu ci daję.
Dobra. Dobra. On padnie, on już padnie, on już padnie raczej. On już raczej padnie. O, Holy Blessa sobie rzucił. Dobra, ja mam taki tunnel vision teraz ogromny.
Uważaj, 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 uważaj.
O, dawaj, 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 dawaj.
Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj. <laughs> Dobra, dobra, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej.
Dobra, jest git.